Siemanko, witam się z wami, ja jestem Technokrata i zapraszam do kolejnego podsumowania tygodnia, a właściwie dwóch na ITHardware w sam raz przed świętami, więc zanim przejdziemy do oglądania, wszystkiego dobrego w nadchodzących świętach, jak to mówią, wesołych, spokojnych, ja wszystkim życzę zdrowia, odpoczynku, bo to w sumie najważniejsze, więc tego wam życzę. No i co? Zaczynamy podsumowanie tygodnia. Podsumowanie dwóch tygodni ostatnich. Od tego, że NASK, czyli taka międzynarodowa organizacja zajmująca się internetem szeroko pojętym, to jest bardzo mocne uogólnienie, ale tak można powiedzieć, podnosi cenę domen. O 50% wzrośnie cena rejestracji domen. Oczywiście mówimy tutaj o takiej opłacie wpisowej, bo różne domeny mogą, mając już właścicieli, kosztować różne pieniądze. Niektóre naprawdę bardzo, bardzo duże, ale podstawowa opłata rejestracyjna z 10 do 15 zł rośnie. Teraz już szybko przechodzimy dalej, no bo może strony internetowe nie będą nam za niedługo potrzebne. Tak troszeczkę też zaczynają twierdzić twórcy AI, że czaty AI zastąpią nam w ogóle surfowanie w internecie, będziemy tylko gadać z chatbotami. To w sumie moim zdaniem jest jakaś wizja przyszłości, która nie jest abstrakcyjna, ale na chwilę obecną być może Google poczuje jakąś konkurencję. Próbował Microsoft ze swoim Bingiem, nie dał rady, a oto być może wyszukiwarka od czatu GPT, czyli od OpenAI da radę Google'owi i ich hegemonii na rynku wyszukiwarek. No cóż, zobaczymy. Przydałaby się tam konkurencja, bo nie ma żadnej. Właściwie utożsamiamy wyszukiwarkę z Googlem i tyle. No a propos Google'a, to tutaj, czy Google'a z zupełnie innej beczki, procesor kwantowy Willow, którego Google zaprezentowało. No tutaj, żeby Wam to tak szybko skrócić, bo jest to temat na cały odcinek, Willow to kolejna iteracja procesora kwantowego od Google. Google podchodzi do procesorów kwantowych na przykład troszeczkę inaczej niż IBM czy Honeywell, którzy liczą bardziej moc procesorów kwantowych bardziej od ilości kubitów i zależności między nimi. Co prawda Google też ma kubity w swoim procesorze, natomiast 105 dokładnie w Willow, natomiast żeby pochwalić się tym, jak bardzo dobrze radzi sobie z obliczeniami, to taki RSC też test obliczeń takich, że tak powiem, nie mających większego sensu, ale będących jakąś próbką możliwości procesorów kwantowych, dokonał w 5 minut, co normalnemu komputerowi, najmocniejszemu czy drugiemu najszybszemu komputerowi na świecie obecnie zajęłoby 10 septylionów lat. To wielokrotnie więcej niż istnieje w ogóle wszechświat. To jest abstrakcja jakaś absolutna.
Sam twórca Willow twierdzi, że przez to można poniekąd udowadniać istnienie wszechświatów równoległych, jakoby obliczenia na kubitach mogły odbywać się jednocześnie w różnych wszechświatach. Mózg rozwalony, ale to jest temat na zupełnie inny odcinek. Jakbyście go chcieli usłyszeć, to dajcie znać, a ja już lecę dalej z newsami ze świata technologii. To, że Chiny podnoszą ceny na swoje pierwiastki ziem rzadkich, choćby między innymi na gal, to jest taka poniekąd odpowiedź na amerykańskie sankcje, no i skończy się to niestety prawdopodobnie też podwyżkami cen elektroniki. To jak się ludzie zastanawiają, skąd te ceny przeróżnego rodzaju elektroniki się biorą, no to między innymi z tego. A czy dojdzie kiedykolwiek do współpracy z Samsunga i TSMC? Nie. TSMC stawia sprawę jasno. Nie, never, nigdy, nigdy teraz, w przyszłości, nigdy. Nie będziemy współpracować, po prostu się nie lubimy. Tam występuje napięcie nie tylko biznesowe, ale też polityczne, więc no też wyobrażam sobie, że współpraca TSMC i Samsunga to trochę jak współpraca Korei Północnej i Południowej. No w teorii możliwe, ale w praktyce raczej nie bardzo. No a propos TSMC, oni już są na finiszu ukończenia swojego procesu 2 nanometry. To znaczy, że nie jest on jeszcze gotowy. Często mówi się o tym, że Intel nie ma jeszcze swojego procesu 20A, którego skipnęło na rzecz 18A gotowego ze względu na słaby uzysk. No TSMC też tego uzysku jeszcze nie ma na poziomie produkcyjnym, czyli wiecie, na takim poziomie, na którym opłaca się produkować z zyskiem, bo nie ma bardzo dużego odpadku. Natomiast już teraz ogłaszają, że dochodzą do granicy tego uzysku, po którym już ta produkcja będzie możliwa i prawdopodobnie w przyszłym roku się zacznie. Ja bym spodziewał się najnowszych iPhone'ów właśnie na tej technologii pod koniec przyszłego roku. A do wyścigu dwunanometrowego, że tak powiem, dołącza japońskie przedsiębiorstwo Rapidus. Robiłem Wam o tym shortsa na swoim kanale, gdzie mają oni rzucić rękawice między innymi TSMC i Samsungowi przez montaż najnowszych maszyn od ASML, które są w stanie w tak ekstremalnych, no, że tak powiem, rozmiarach produkować. Wykorzystują do tego technologię ekstremalnego ultrafioletu, tak bardzo krótką falę, że jest w stanie ona naświetlać maski poprzez jeszcze jakieś tam odbicia lustrzane. To też jest temat na osobny odcinek, który chciałbym kiedyś zrealizować, jak wygląda proces produkcyjny półprzewodników. No i takie maszyny są bardzo drogie i one są często kluczem do tych technologii. Z tych maszyn korzysta TSMC, z tych maszyn korzysta Samsung, z tych maszyn korzysta Intel, więc to ASML często jest kluczem do tychże technologii. Tutaj, jak widzicie, jest taka lustra i to tam się odbija, żeby jeszcze mocniej skracać tą falę.
A właściwie to tak, skracać ją chyba, skracać, żeby była w stanie naświetlić taki bardzo malutki element na kawałku krzemu. I teraz przechodzimy już do producentów tychże procesorów, już nie tylko wykonawców, no ale też projektantów, no i w przypadku Intela też wykonawców, chociaż najnowsza seria Ultra właśnie była robiona u TSMC, ale dobra, to pomińmy, bo chodziły plotki, jakoby Intel i AMD mogło się połączyć. Na chwilę obecną Lisa Su dementuje te plotki, nie dojdzie do takiego połączenia, chociaż ja uważam, że nie jest to niemożliwe do zrobienia, zwłaszcza jeżeli chce któraś z tych firm konkurować z Nvidią na rynku AI, który jest teraz przyszłością całego hardware'u, czy tego chcemy, czy nie, jest koniec, kropka, a zwłaszcza przyszłością zarabiania pieniędzy w kolejnych latach, więc żeby tak rywalizować z Nvidią, no to to połączenie dałoby radę. Może jakaś spółka joint venture, coś, co nie do końca połączy te firmy formalnie, ale połączy w ramach jakiegoś projektu. No, kto wie, może coś takiego się wydarzy. A jak jesteśmy przy Intelu, no to Intel zaczyna naprawiać Arrow Lake'i. Naprawiać, czy też poprawiać, ponieważ te procesory mogą osiągać wyższą wydajność. Intel to zapowiedział, że zamierza to łatać w BIOSie we współpracy z Microsoftem. Co jest możliwe, pokazuje m.in. to, że Ultra 9 285K jest szybszy pod Linuxem niż pod Windowsem, więc faktycznie kwestia przeróżnego rodzaju optymalizacji schedulera rdzeni i tak dalej, i tak dalej, może okazać się tutaj kluczowa, żeby ten procesor w nadchodzących miesiącach zyskał na wydajności i faktycznie stał się jakąś ciekawą propozycją. Ja osobiście mam ten procesor, jestem z niego bardzo zadowolony, ale jakbym miał dostać ekstra zastrzyk wydajności, to bym się nie obraził. Ale Intelowi wyszło coś naprawdę dobrego jednak w tym roku i to nie jest procesor, a karta graficzna, bo B580 no jest absolutnym hitem. Wyprzedają się niemalże wszędzie. W Polsce też już się pokończyły, ich ceny poszły w górę, więc już teraz nie są tak fajnie wyceniane, jak były na samym początku, ale generalnie no, dla konkurencją dla 4060 i 7600 XT są naprawdę znaczącą i no, jakby poznaliśmy polską cenę, która w minionych tygodniach, która była ustawiona na 1300 zł, natomiast w tym momencie już ciężko wyrwać te karty w tej cenie, bo zwyczajnie, tak jak mówię, wyprzedały się i ich cena niestety poszła w górę. I to nie tylko u nas się wyprzedały, ale między innymi na całym świecie już ta dostępność spadła. Pytanie, czy Intel tak mało wypuścił tych kart graficznych, czy też no, faktycznie są aż tak mocnym hitem. Tego pewnie po jakimś czasie się dowiemy, natomiast fakt jest taki, że Intel obiecał, że tych kart będzie więcej, że będzie ich więcej dostarczać.
No a Intel B580, czyli ta karta, ale nie tylko, ale też seria A staje się jeszcze lepsza, no bo Intel wypuszcza kolejne poprawione sterowniki. Co prawda B580 już nie ma takich problemów na samym początku, jak miała seria A, natomiast i tak te sterowniki będą poprawiane i to jest naprawdę dobra wiadomość, że i tak dobre karty będą z czasem swojego życia zyskiwać. No ale nie zyskuje rynek kart graficznych jako taki, on traci, stracił 14,5%, ale ciężko się dziwić, wszyscy czekają teraz na premierę nowych kart Nvidia, na premierę nowych kart AMD, więc ta sprzedaż zwolniła. Zazwyczaj ona przyspiesza w ostatnim kwartale, ale dlaczego? Bo zazwyczaj w ostatnim kwartale nie czekaliśmy na premierę nowych kart graficznych w styczniu, znaczy czekaliśmy jakiś superek i tak dalej, ale i tak mieliśmy do wyboru te najnowsze. I czy jak była premiera nowych kart Nvidia czy AMD, zawsze następowała w trzecim właśnie kwartale roku, a w tym momencie została przeniesiona na pierwszy kwartał. W związku z tym no nie dziwi mnie ani trochę ten spadek sprzedaży w ostatnich miesiącach. Jeżeli chodzi o w ogóle RTX-y i te, na które czekamy, no to tutaj Zotac wysprzęglił się przed Nvidią i podał listę tych kart graficznych, że będzie to 5090, 5090D, 5080, 5070 Ti i 5070. Więc te karty, których poniekąd się spodziewaliśmy, ale też no, co nieco ze swojej specyfikacji odkrywają karty z rodziny 60. I tak jak 60 Ti całkiem nieźle ma wyglądać, bo ma być to karta 16-gigabajtowym VRAMem, być może będzie też wersja 8-gigabajtowa, ale wątpię, ponieważ potężnej krytyce jest poddawana wersja 8-gigabajtowa 5060. No ludzie mówią, że jest to absolutna kpina ze strony Nvidia i troszeczkę się nie dziwię i przede wszystkim dobrze, że takie głosy są. Muszę sam nagrać filmik w tym temacie. Dlaczego? Dlatego, że uważam, że jeżeli presja byłaby dość mocna ze strony społeczeństwa, tak jak to było w przypadku premiery RTX 4070 12 GB, nie, 4080 12 GB, później przemianowanego na 4070 Ti, no to Nvidia widać, że tą presję czuje i jakby poczuła presję w kontekście 5060, to być może pokusiłaby się o wypuszczenie tej karty z większą ilością pamięci VRAM. No choćby te 10 giga, ale już 12 to byłoby naprawdę, naprawdę super, bo 8, no nie czarujmy się, to już jest karta wypuszczana pod 1440p i tylko 8 giga, no, nie wspomnę o tym, że DLSS i tak dalej lubi pożreć sobie troszeczkę więcej, zaalokować w pamięci VRAM tekstur, w związku z tym no, większa pamięć jest tam potrzebna. A propos Nvidia, no ich premiery serii 5000 zapowiedzieli oni Nvidia LAN 50, trwający 50 godzin LAN, takie wiecie, no niby nawiązywać ma to do LAN party, ale generalnie będzie to taki event, będzie masa konkursów i tak dalej, i tak dalej do wygrania od Nvidia. Ma to trwać od 1:30 czasu polskiego 5 stycznia do 7 stycznia do godziny 3:30, kiedy to wystąpi Jensen na scenie i prawdopodobnie pokaże RTX z serii 5000. A propos tych RTX-ów, no to 5070 Ti dostanie ładne 16 GB GDDR7. To moim zdaniem będzie jedna z ciekawszych kart graficznych nadchodzącej generacji, prawdopodobnie zaprezentowana właśnie w styczniu na tym wydarzeniu Nvidia obok 5090 i 5080. Może być naprawdę ciekawą kartą w okolicy 4,5 tysiąca złotych o wydajności, podejrzewam, że nawet 4080 Super, a być może nawet wyższej, bo to, że 5080 na początku ja sam osobiście zapowiadałem, że to będzie poziom 4080 Super, ale nie, będzie znacząco wyższy. Podobna ilość rdzeni cuda, nawet większa. Taka sama ilość pamięci, ale pamięć szybka. Szybsza nawet niż 5090, bo ta karta ma dostać pamięć o przepustowości aż 30 gigabitów na sekundę, gdzie 28-27 prawdopodobnie dostanie 5090. No niestety będzie miała tej pamięci dwa razy mniej na dwa razy węższej szynie danych, więc niewiele się ta przepustowość jej przyda w konkurowaniu z 5090. To będzie absolutny potwór, absolutnie najwydajniejsza karta graficzna na rynku. No i cóż, pytanie, jak to wpłynie generalnie na wydajność. Ja wyczekuję tutaj, jak wypadnie 5080 w stosunku do 4090. Patrząc na przepustowość pamięci, patrząc na jej specyfikację, wydaje mi się, że będzie to karta wydajniejsza od 5090. No i teraz jeszcze jeden news a propos 5090 i 5080, a mianowicie Zotac, czy też nie Zotac, przepraszam, Acer pod marką Predator wrzucił nieopatrznie komputery na sprzedaż z tymi kartami z 5090 i 5080. Niestety nie są wylistowane tam poszczególne ceny tych kart graficznych. Ja się pokusiłem o takie obliczenia na swoim kanale, więc tam Was zapraszam, gdzie cały ten news przedstawiam. Natomiast różnice między tymi kartami będą gigantyczne. To znaczy, że prawdopodobnie 5090 będzie bardzo droga, będzie to karta w okolicy 13 tysięcy złotych, a z kolei 5080 w okolicy 7 tysięcy złotych. Takie jest moje zdanie na ten temat i tak mi wynika z moich mniej więcej obliczeń. Różnica, jaka wychodzi w większości portalom z obliczeń, między innymi tutaj ITHardware, jaka będzie między tymi kartami, to aż 5000 złotych, no więc to by się sklejało 7000 i gdzieś 12 tysięcy za 5090. No to moim zdaniem ma sens. A jak jesteśmy jeszcze przy Nvidii, przechodząc do AMD, no to Nvidia dostała po głowie, a konkretnie 4060 od zintegrowanej karty graficznej dostępnej w AMD Strix Halo, czyli w APU od AMD, które dopiero nadchodzi. Na razie wyciekł nam tylko i wyłącznie jeden benchmark w Vulkanie, natomiast no, nadchodzące integry w tych takich super procesorach z wypasionymi Integrami mogą faktycznie być już na poziomie wydajności nawet tych takich, no może nie średnio półkowych kart graficznych, ale tych najnowszych, ale niskopółkowych kart graficznych. Już nie będą ścigać się z jakimś GTX-em 1660 czy RTX-em 2060, ale z całkiem świeżym 4060. A jak jesteśmy przy AMD, no to warto pochwalić Lisę Su, która dostała tytuł CEO roku za podsumowanie jej dziesięcioletniej pracy na rzecz AMD. No i trzeba przyznać, że kawał dobrej roboty wykonała jednak, nie? Przecież to, co ona zrobiła w AMD przez ostatnie 10 lat, to jest niesamowite. Z absolutnego dna sprawiła, że AMD w tym momencie robi lepsze procesory od Intela, gdzie Intel dominował na rynku, miał potężną, potężną pozycję. W tym momencie nadal, jeżeli chodzi o przychody, wolumin sprzedażowy i tak dalej, Intel nadal gigantycznie dominuje nad AMD, ale jeżeli chodzi o jakość, o prezentowane technologie, no to trzeba powiedzieć to śmiało, AMD wygrywa na chwilę obecną z Intelem i to nie na, tak wiecie, even, tylko znacząco, naprawdę znacząco tutaj daje radę AMD wyprzedzać Intela. No i to jest zasługa Lisy Su, za co została przez magazyn Time nagrodzona tytułem CEO roku. Jeżeli chodzi o AMD i ich karty graficzne, to tutaj jest mega ciekawy plot twist, ponieważ AMD zacznie nazywać karty graficzne bliźniaczo do Nvidia. Dlaczego bliźniaczo? No bo nie RX 8800 XT, nie RX 9800 XT, a ich najnowsza karta graficzna ma się nazywać RX 9070 XT. Brzmi po Nvidiowu? No, że tak powiem, całkiem, całkiem podobnie. Nvidia będzie miała 5070, a AMD będzie miało 9070. No, brzmi jak karta, która jest jednak lepsza, prawda? No tutaj 5000, tu 9000. Ciekawy jest to zabieg i ponoć właśnie AMD ma przyjąć taką strategię, jakoby to ta trzecia cyfra się zmieniała. Pierwsza cyfra oznacza jakby całą generację, czyli w tym przypadku 9000, a trzecia cyfra, a nie druga jak do tej pory, będzie oznaczała model i być może czwarta cyfra będzie jakąś kolejną iteracją Radeonów. A teraz już konsole na zakończenie. Nintendo Switch bez tajemnic, mniej więcej wiemy, jak ta konsola wygląda. Większy ekran, Full HD, Joy-Cony magnetyczne i design z mniejszymi ramkami, więc pomimo tego, że ekran nam rośnie, konsola nam pewnie nieznacznie urośnie. Cena konsoli na poziomie 499 dolarów ma się kształtować, czyli jakieś 3000 zł, ale biorąc pod uwagę, że będzie działała pod kontrolą najnowszego, no może nie najnowszego, ale dużo, dużo nowszego procesora od Nvidia Tegry T300, T239, no to dostaniemy te DLSS-y, wszystkie ray tracingi i tak dalej. Wyobraźcie sobie, jak na archaicznej Tegrze Nintendo dawało radę być na rynku przez 10 lat, to jak dostanie technologię upscalingu, to przez następne 20 lat nie wprowadzi Nintendo Switcha 3, bo tak będzie skalować te gry cały czas i wykorzystywać super sampling i frame generator do wyciągania ostatnich potów z tej konsolki. A premiera Nintendo Switcha ma rzekomo nastąpić już za niedługo. Być może nawet w styczniu zobaczymy tą konsolę, tak niektórzy mówią. Niektórzy, że styczeń, niektórzy, że końcówka pierwszego kwartału, niektórzy, że lato 2025. Tak czy inaczej, niemal na 99% w ciągu następnego półrocza zobaczymy nowego Nintendo Switcha 2. No i między innymi Dbrand, który słynie z tego, że się wysprzęgla na niektóre konsole czy rzeczy, które nadchodzą, wysprzęglił się tutaj na Switcha 2, pokazując cover do Switcha 2, gdzie nie widać tego Switcha, natomiast no, widać, że już on nadchodzi i no tak to z Dbrandem jest, oni lubią się wysprzęglić z informacji, które mają. Wiedźmin 4 też został zaprezentowany w ciągu ostatnich 2 tygodni na jakby gali The Game Awards za rok 2024. Absolutnie zdominował The Game Awards. Najwięcej mówiło się o Wiedźminie 4 po tej konferencji. I no, tutaj była taka informacja, na co ja zwracałem uwagę w swoim filmie, że został wyrenderowany ten cinematic Wiedźmina 4 na niezaprezentowanych kartach Nvidia, czyli na RTX serii 5000, więc są już one gotowe, są już u partnerów, więc premiera w styczniu moim zdaniem nie jest absolutnie zagrożona. Ciri w głównej roli Wiedźmina 4, no nie wiem, jak ktoś się dziwi, to chyba, nie wiem, wyszedł spod kamienia i był tam ostatnie 20 lat, no bo jednym z głównych takich promowanych zakończeń Wiedźmina 3 było to, że Ciri zostaje Wiedźminką. Gdyby w 2015-16 roku ktoś się was zapytał, kto będzie głównym bohaterem Wiedźmina 4, wszyscy praktycznie wskazywaliby na Ciri. No nagle jakieś takie dziwne oburzenie panuje, że Ciri będzie głównym bohaterem Wiedźmina 4. Nie rozumiem, nie wiem, co się zmieniło przez te ostatnie 8-7 lat, że teraz jest to takie oburzenie. Dla mnie jest to naturalny ruch, Ciri jest fajna, jest taka postarzona troszeczkę, jak wiecie, była gówniarą w Wiedźminie 3, no to jednak to się dzieje długo po Wiedźminie 3, więc jest już starszą kobietką, znaczy starszą, no może nie starszą, no gdzieś tam po 30, nie, ale widać, że jest taka bardziej doświadczona, a nie, że jest jakąś tam po prostu gówniarą. No i jeżeli chodzi o wielkość Wiedźmina 4, to jeszcze twórcy nie za bardzo chcą to zdradzać. Oni sami mówią, że tak jak na przykład z Krew i Wino zapowiadali na 10-15 godzin rozgrywki, wyszło im finalnie 30, więc nie chcą mówić, jak to będzie z Wiedźminem 4, bo może być naprawdę różnie. Tak czy inaczej jestem pewny, że jak to Redzi dowiozą na kilkadziesiąt, jak nie na kilkaset godzin grania, bardzo fajny tytuł. No a co o tym wszystkim Andrzej? No pan Andrzej Sapkowski mówi, że jest git, że tak naprawdę on nie bierze udziału w konsultacjach przy Wiedźminie 4, nie pracuje przy nim, ale generalnie wspiera CD Projekt, jest z nimi w dobrych relacjach, no jak już mu te kilka baniek wypłacili, które w sumie mu się nie należały, bo sprzedał za 10 tysięcy złotych prawa do Wiedźmina, nie wierząc absolutnie w przemysł growy, a gra zaczęła grube miliony robić, nawet miliardy można powiedzieć, bo na tyle jest wyceniany CD Projekt i to głównie jest jednak zasługa Wiedźmina. No to jak mu już powypłacali ten gruby hajs, to teraz jest już z nimi w dobrych kontaktach. No i na samym końcu deklaracja ze strony CD Projektu, że Wiedźmin 4 nie powtórzy błędu Cyberpunka, że już będą testować do skutku, że będą robić tą grę, żeby była pozbawiona błędów i wyszła picobello na premierę. Oczywiście podejrzewam, że tak nie będzie. W dzisiejszych czasach gry nie ustrzegają się błędów na premierę, natomiast byle nie były one rażące, no to będzie całkiem nieźle. Dobra, to by było na tyle. Jeszcze raz wesołych świąt Wam życzę, spokojnych, odpocznijcie, zostawcie suba na kanale ITHardware. No i co? Widzimy się za tydzień w kolejnym podsumowaniu newsów na tym kanale. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć!